Show me how you die.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Tytus, a to jest Guardians of the Galaxy od Telltale. Nie, to nie te najnowsze niestety. Standard 5 epizodów. Tangled Up in Blue. Nie potrafię tego przetłumaczyć, ale dobra, no. Telltale zawsze wrzuca zwiastuny. I generalnie mam wywalone, mam opcję Stream Safe Music, ale może trochę przyciszę to jeszcze do 5. Tak chyba będzie dobrze. No, bo non stop będzie lecieć tylko ta sama, bo już to sprawdzałem. Tak mi się wydaje przynajmniej, ale no zostawmy, chcemy oryginalne. Guardians zawsze mają fajne soundtrack. A i Telltale zawsze wypuszcza trailery każdego epizodu. Więc widzicie, a tu jest Thanos, legendarny, szalony tytan. Koncert, nie wiem jak to przeczytać. Bynajmniej będziemy tu się chyba mierzyć z... Będziemy się tutaj mierzyć z samym Thanosem. Tak. Dobra, zaczynamy. No tylko najpierw się wczyta standardowo gry od Telltale to jest tylko jeden wielki film, w którym interaktywnie my bierzemy udział. Ta gra, no jak to się mówi, no ma wpływ na twoje wybory mają wpływ na to, jak historia się dalej potoczy.
Well, it seems so real. I can't see it. And it seems so real. I can feel it. And it seems so real. I can taste it. And it seems so real.
Guardians, this is the Nova Corps. We have a situation.
A już kłopoty od razu.
Thanos is here.
O proszę.
Destroyer of Worlds, big glowy gauntlet, wrinkly chin, yeah, I've heard of it.
Nie ma spolszczenia niestety.
You have to help us. This is a priority one distress call Star-Lord. I know we rarely ask for your assistance, but we're desperate.
I don't have to do anything. What's in it for me?
We'll expunge your past crimes from your record.
O, proszę. Fajnie.
Hijacking a Star Blaster on Xandar, consorting with the Centaurian delinquent,
Mi się wydaje, że mam tu więcej czasu niż było to w Batmanie, którego nie skończyłem, ale mam taki zamiar go skończyć
impersonating a Nova Corps officer.
I want a clean slate for my whole crew.
kiedyś.
Rocket, Gamora, Groot, and Drax.
Nova Prime won't be happy about this, but if that's what it'll take, we can do it.
No i fajnie.
Okay, here's the situation. We tracked Thanos to this Kree planet, but when our fighters engaged, he decimated our fleet. Without your help, he'll kill us all. We're no match for him. Half our ships are already gone.
Damn it, Space Cops! You made a mess here, and now we're all paying for it.
That is clearly understood. You don't have to point that out. Please hurry.
Myślałem, że powie to trochę inaczej. Ale okej.
Time to rock and roll.
O, super. Ale jest Walkman i słuchaweczki Star-Lorda.
Peter!
A postać, które tak bardziej komiksowo będą wyglądać z komiksów.
Looks like death out there.
Business as usual.
Zobaczcie, a trochę mam wrażenie, że to jest za głośno. Audio i wideo. Przyciszmy jeszcze. I zobaczymy to potem.
I'm not complaining.
No wyżej podgłoszę potem.
Gamora, heads up!
Buty rakietowe.
You two want to quit making out and help me before we explode? Quill, tool, now! Come on, Stonehands.
No kurde, serio?
You almost got us dead.
Co jest grane? Czemu tego nie wziął?
And fixed. On to the next disaster.
And that is?
Where to begin? Thrusters fried, compilers spitting out carbon. Oh, and now Groot's on fire. Groot's on fire!
Peter!
A czuję, że będzie pełno takich akcji jeszcze. Że to są Strażnicy Galaktyki, to zawsze jest.
I am Groot.
Oh, Groot says thanks.
A sam się tego domyśliłem.
Wait. If you're all here, who the hell is flying my ship?
Drax?
Nikt nie leci, on stoi w miejscu ty.
Whoa, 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 Drax!
Nie, Drax.
Do not distract me, Star-Lord. Thanos is here.
Sorry, spauzuję.
Today, I finally slay our nemesis. My dead wife and daughter shall have their vengeance.
No właśnie, miałem powiedzieć o tym. On się chce zemścić dlatego, że zabił jego rodzinę.
I have longed for this day, dead. Dreamed of it.
Hey, I'm all aboard the vengeance train, okay? But let's worry about not getting killed before we kill him.
We are on a spaceship, not a train.
Move, Drax!
Boże. O nie, to był statek Thanosa. Ale dziwny.
I was enjoying myself.
Yeah, well, I'd enjoy you shutting up, okay?
Off to a great start today.
Tak wyglądają właśnie komiksowo bardzo te postacie. Kurczę.
All right, guys. Let me show you how it's done.
No pewnie, że to oberwaliśmy. Jak to lepiej. A on za nami oczywiście poleciał. Rozbiliśmy się. Nie znam historii każdej postaci. Rocketa to już w ogóle.
I am Groot.
No. No. That was absolutely not fun, you stupid log.
Aż ciekawe. <laughs> Szkoda, że nie wiem, co powiedział.
Anybody dead?
Nie, wszyscy żyją chyba.
Okay, good.
Where is the other green one?
Wishing we had better seatbelts.
O.
Still breathing.
No, to nie było zbyt przemyślane, ale...
Oh, no! Get me down! Get me down! My sweet, precious little baby!
There's an infant on our ship.
Well, that can't be good.
Czyj statek?
Where is it? Where is it? Paige! Get down here!
Up here! Whatever!
Idę. <laughs> Nie może dosięgnąć.
Stupid stubby little arms.
Nie no, ja cię rozumiem.
You need a hand there, little buddy?
Your powers of observation are phenomenal. We're all gonna be red pasted in a second if you don't help me.
No dobra, dobra, już coś się... Zaraz. Grafika. To jest medium. Tekstur, render. Nie, dobra, na razie niech tak zostanie.
Careful with that.
Cokolwiek to jest. Nie wiem, co to jest. Jeden z wynalazków jego.
My day is it?
Myślałem, że mówił o statku, a nie o tym czymś. Śrubokrętem wszystko naprawi.
Woo! <laughs> Another nanosecond, and we all would have been atomized.
Co to jest za...
Still looks like it'll blow up to me.
It sure ain't no toy. We get pushed around by a lot of dangerous jerks. I built this bad boy to push back. <laughs> Ain't she a beaut? She's still a little unstable.
I like the way your brain works.
Me too.
<sighs> So this is how I die.
Nie pamiętam, z jakiej planety pochodził Drax.
The mad Titan arrives. He is heading towards those ruins.
Niszczyciel ma też taki przydomek, też nie pamiętam z czego.
Looks like the Nova Corps failed. It's up to us to take him down.
Just the five of us.
A to aż nadto.
And that gun.
Nie no, przesadzam. To jest Thanos. No już tutaj Nova Corps się rozbiło. Epizod pierwszy.
Thanos. Through there. I smell his evil stench.
To jest najlepsze, każdy mówi jakby w takim innym... Nie mówią w języku Petera, tylko mają taki inny język, natomiast Peter rozumie ich dzięki takiemu, jakby to powiedzieć, ma w tym swoim hełmie, czy tam gdzieś taki translator.
That door is not gonna budge so easily.
Haha. Yeah, well.
Z czego ja to wiem.
Okay, so <laughs> this gun ain't totally, operational yet. And it only has one shot.
Aha, jednorazowa.
But think of it as a feature. Yeah. I mean, you can't harness enough energy to atomize a biggish moon or smallish planet without some drawbacks.
Gamora to przybrana córka Thanosa.
Okay. We'll find another way in.
Thanks for understanding, Pete.
Zniszczył jej planetę i ją wtedy przygarnął.
I'll make sure you're not in the blast radius when this sucker finally goes off.
Peter jest z Ziemi oczywiście. Nie pamiętam, jak się nazywało Jak coś, no on jest tam jakby Spartaninem, czy jak to się tam zwało.
Now, let's see.
I tam jeszcze jakoś coś inaczej nazywało, już nie pamiętam. Rocketa też, no. Groot z jakiejś tam ostatni... Groot to jest ostatni przedstawiciel swojej rasy, z czego wiem. On tam próbuje to otworzyć.
I am Groot.
Chciałbym kiedyś się dowiedzieć, nie wiem, no. Tam coś jest.
Think I see a way over.
Tread lightly, Star-Lord. Thanos must not detect our presence.
I'm not gonna tread at all.
Ale fajnie to wygląda. A, że tak, myślałem, że W czy coś będę musiał trzymać.
Oh, hey. Easy there, Shifty.
Mam wrażenie, że trochę klatki spadają przez to nagrywanie, ale to się jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Peter został przygarnięty przez Yondu, bo ktoś go porwał, nie wiem. Jego matka nie umarła, co chyba z powodu choroby.
Star-Lord, what do your red eyes see?
Oni to różnie przedstawiają. Raz, że... O kurczę, ale tego, żebym się nie spodziewał. Że ją kosmici zabili, a raz, że...
Peter? Peter, are you injured? Say something.
Coś ciekawe.
Don't worry about me, Gamora. I can handle myself.
Okay, just checking.
Mogę powiedzieć coś innego,
Sometimes you require adult supervision.
ale że on nie jest do... Sugerujesz, że on jest dorosły? Na czym skończyłem? A raz przez to...
Oh, no.
A nie żyję, super.
What happened? Did you find the Nova Corps?
No martwych.
Yeah, they're all dead. Hang on. I'll find you guys a way through.
Raz przedstawiałem to, że... Przedstawiałem, że kosmici ją zabili, że raz, że na raka, czy jakąś tam inną chorobę umarła
Stand back. I'm gonna try and push it down.
Be strong, Star-Lord.
jego mama.
Hey, wow, that's working great.
Nie naśmiewajcie się.
Drax, pick up.
Yes, Star-Lord.
So, who do you think built this place?
Kree. I can tell by the hideous architecture. I have never encountered more bloodthirsty and nefarious creatures. I rejoiced greatly when they were annihilated.
Nie, Drax nie jest taki głupi. Jednak czasami wszystko bierze, on bierze zbyt dosłownie większość rzeczy.
I am officially creeped out. Hey, Gamora.
What do you need?
Got any useful info about Thanos?
Unfortunately, I do. Being raised by a monster, you learn firsthand.
Hold up, found something.
Kurczę.
How's it look from over there, Peter?
This thing is really solid. I'm gonna need something heavy duty to punch through.
No solidne, solidne.
Well, keep looking. We're counting on you.
Drax,
How can I be of service?
what can you tell me about Thanos?
Ja jeszcze zaraz sobie polatamy.
Years ago, I had a wife named Hovat and a daughter named Kamaria. Due to Thanos' madness, they now rest in a place where I cannot visit.
No widzę, że oni to wszystko przedstawiają, więc ja nie muszę tu mówić teoretycznie.
But I, Drax the Destroyer, will grant them the vengeance they deserve.
Looks like some kind of, fungus? Maybe?
Nie mam pojęcia, co to jest. Ale nie wygląda fajnie.
Wonder who you were.
No przecież tu nikogo nie ma żywego już. O, kolejny Nova Corp, co leży. Tam jest, co tam jest?
Not sure what it looked like before, but this place got trashed. Yo, Rocket.
What you need?
So, is that fancy gun of yours ready yet?
You can't rush perfection or nanomolecular weaponry, so no.
Ja myślę, że tutaj wszystkiego nie ma co sprawdzać na dole. Na drugie piętro.
Gamora, you got a sec?
<sighs> What now?
Just between you and me, this place is kind of freaking me out. Yeah. Never was a fan of haunted houses.
The sooner we finish the job, the sooner we can get the hell out. And yeah, I don't love it in here either.
Looks like the Nova Corps made an emergency landing.
No jak miło. Mi się zgadza.
Right through a wall. Kinda looks like my landing.
To niedobrze świadczy o tym.
Ooh, hey now. That could do some damage.
You there?
What's up?
What's going on over there, man?
I found a crashed Nova Corps ship. Right smack through the wall.
Ew, ouch.
Yeah.
Co nie?
I think its guns can blast the door open, but I can't get into the cockpit.
Check the side. Should be an access override panel. I might have stripped one of these ships for parts before.
<laughs>
Found the panel, but I can't get it open.
Yeah, you're gonna need an override chip to access it.
No skąd mogę wziąć?
High-ranking officers usually carry them.
O, super.
Maybe I can figure out who was in charge. Well, I've got the time scanner.
Skaner czasu? Kontrol. Wow, co to? Wow. To pokazuje, jak oni...
Nope. Just a regular Corpsman.
No szkoda. A oni? On wygląda jakby...
Here we go. You look like an authority figure. Oh!
Kurde, jak on jest wielki. Nie, nikt mu nie pomógł.
Jeez.
Gdzie on go wyrzucił? No chyba aż na trzecie. Tak, leży tutaj, chyba on.
You there?
What's up, Pete?
What can you tell me about Thanos?
Ale dialogów też jest pełno, jak
Only one thing that matters. Big T wants to murderize every living being in the universe. He's a simple man in that way.
duży te... Ej no, jak tu chodzić? Dialogów jak zawsze pełno.
Yo, Drax.
Hello, Peter.
Wish I had your help over here.
Ah, I understand. You are afraid of being alone.
No może najpierw sprawdźmy ciało, potem na hełm.
So this is where you landed.
Ale to niby w tych hełmach wyglądają jak ludzie.
Ouch.
Ale ładnie go rzucił. Wyglądają jak ludzie, a to są jacyś kosmici. No w sumie tutaj ludzi nie spotkasz. Zbyt wielu.
Bingo! ID chip. Got it.
No i fajnie. Bierzemy. I teraz możemy do tego statku iść, tak? Z nikim sobie nie pogadamy już. Oni tutaj chyba nic nie znajdziemy więcej. Tylko szkoda, że się musi zatrzymywać za każdym razem, kiedy wciskam ten shift. No tak, to upadł. <clears throat> Ale go... <clears throat> Rzucił go ładnie. Dobra, schodzimy poziom niżej.
No już myślałem, że nie wylądujesz. I tutaj. Use ID. Chip. Takie małe trzeba.
Hey, you guys still out there?
Affirmative, Star-Lord.
Surprise!
Why should I be surprised?
Booyah!
No dobrze, że się odsunęli tych drzwi. On Rocket z tą wielką bronią jak zawsze. Że wielką, jak zawsze.
Yes, that was surprising.
Zawsze miał takie większe bronie od siebie. Takie mega.
This is a Kree temple. They are a technologically advanced species, strong of body, powerful of military.
What is Thanos even doing here? What does he want with this place?
Guess we'll find out.
I know one thing for certain. I gotta get this thing working or we're all dead.
Wiem tylko tyle, że na Rockecie...
Almost done tinkering. Promise. Just a little more calibrating and this baby'll sing.
That gun better be worth all the trouble.
Have I ever built anything less than incredible?
I am...
That's right. The answer is no.
Hey, I think this can take us down. If the controls aren't too damaged.
Czy ja chyba da zrobić, nie?
Eh, no big deal, Gams. I can undamage them.
No to od naprawię. Rocket był chyba... Jakieś mutacje na nim były przeprowadzone, nie wiem, jakieś...
I am Groot.
Chyba mutacje, no.
Groot says he's worried we bit off more than we can chew. Ah, why don't you relax, you big wooden baby? We're just going deeper into the old creepy temple.
Get it together, Groot. Grow some thicker bark or something.
I am
Nie to chciałem powiedzieć.
Groot says he'll try.
Chociaż...
There. Good as new.
Dobra, nieważne.
The time has come. Either Thanos falls, or we do.
On my planet, before a great battle, our fearless leader would rally the troops with his words.
Mowa motywacyjna? Let's go be heroes. It's payback time. Czas odkupienia. Bądźmy bohaterami.
Thanos is done terrorizing the innocent people of this galaxy. It's time for payback.
Yes. Revenge.
Always a noble pursuit.
Kozak ujęcie. <laughs> No i przerwało od razu tą muzykę. Szybka ta winda.